To już dwudziesta trzecia edycja Biennale Plakatu Polskiego, które odbywa się co dwa lata. To Biennale jest dla nas bardzo ważną imprezą, dlatego że bardzo dużo mówi się teraz o kondycji plakatu polskiego. Powątpiewa się, czy jest jeszcze miejsce dla plakatu w przestrzeni publicznej. Widzimy przecież, że jednak plakat jest wypierany z przestrzeni publicznej przez billboardy, przez cityboardy, coraz mniej go na ulicach. A jednak muszę powiedzieć, że przy okazji każdej kolejnej edycji przekonujemy się, jak nadal popularny jest plakat, nie tylko wśród artystów, ale również wśród widzów, którzy bardzo chętnie przybywają, żeby zobaczyć, co się dzieje aktualnie w sztuce plakatu polskiego.
A jak wygląda w liczbach tegoroczne Biennale? Ilu artystów udało się zachęcić do udziału? Ile prac przedstawiono na wystawie?
Oczywiście Biennale jest wystawą pokonkursową, czyli jest to tylko pewien procent prac, które zostały przysłane. Na tegoroczną edycję stu pięćdziesięciu autorów przysłało ponad czterysta prac, z czego komisja kwalifikacyjna wyłoniła dwieście trzydzieści siedem prac stu dwudziestu sześciu autorów.
A która z prac otrzymała tytuł Grand Prix, czyli została uznana za najlepszy plakat tegorocznego Biennale?
W tym roku bezkonkurencyjny okazał się artysta z Poznania Michał Tatarkiewicz ze swoim plakatem Palestyna. Jest to plakat, który ma wszystko to, co plakat powinien mieć, czyli taką skrótowość formy swojej.
To plakat o tematyce polityczno-społecznej. Proszę powiedzieć, czy ta tematyka dominowała na tej edycji Biennale?
Tematyka jest różna. Myślę, że warto również wspomnieć, że są tu zarówno plakaty autorskie, jak i plakaty reklamowe, czyli te, które powstały na zlecenie. Także tematyka jest zarówno polityczno-społeczna, jak i są afisze teatralne, afisze stricte reklamowe, filmowe, także naprawdę różnoraka tematyka.
A czy na tej wystawie dominowali młodzi twórcy, czy już uznani artyści, plakaciści?
Trudno też mi powiedzieć, jak to się procentowo rozkłada, natomiast przy okazji każdej edycji na Biennale przysyłają swoje prace już naprawdę uznani twórcy, wręcz osoby, które tworzyły szkołę tak zwanego plakatu polskiego, jak i zupełnie młodzi adepci tej sztuki.
Jednym z uznanych twórców i rzeczywiście współtwórca Polskiej Szkoły Plakatu, który w tym roku przysłał swoje prace, był profesor Waldemar Świerzy, który zresztą został nagrodzony przez jury złotym medalem. No ale niestety nie mógł go już odebrać, ponieważ dowiedzieliśmy się o śmierci profesora.
Czyli można powiedzieć, odchodzą starzy mistrzowie polskiej, polskiej szkoły plakatu, ale pojawiają się nowi. Możemy optymistycznie patrzeć na kolejne edycje Biennale.
Tak, myślę, że tak. Natomiast chciałabym, żeby każdy miał szansę wyrobić sobie własne zdanie, dlatego zapraszam serdecznie do zobaczenia wystawy. Jest jeszcze szansa, wystawa trwa do drugiego lutego.